Panowie, na początek zaproponuję Wam e, taką wycieczkę w wehikule czasu. Wskakujemy w taki wehikuł i cofamy się do roku dwa tysiące szesnastego bądź dwa tysiące osiemnastego. Ja pozwólcie, że mogę być Adamem Nawałką, ty, Paweł, będziesz Jarosławem Tkoczem, trenerem e, bramkarzy, a Bogdan Zając będzie Bogdanem Zającem. I teraz go zapytamy, panie trenerze, na dwa miesiące przed mundialem mamy więcej znaków zapytania, czy więcej pewniaków, jeżeli chodzi o, o wyjazd na mundial?
Nie, no zdecydowanie, zdecydowanie już widać zarys tej kadry, widać nowi zawodnicy, którzy weszli i dzisiaj grali w podstawowym składzie. Myślę, że to będzie taki już przybliżony skład, który zobaczymy na mistrzostwach. Wiemy, to jest jeszcze długi okres, żeby była jasność. Wiadomo, że kontuzje, różne rzeczy mogły się przydarzyć, ale wydaje mi się, że tutaj tak już osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tego zespołu selekcjoner już ma, ma wykrystalizowane.
Paweł, jak ty widzisz tą kadrę, która dzisiaj zagrała przeciwko Holendrom?
No, jako trener bramkarzy muszę powiedzieć, że, że, że zadanie jest łatwe, ponieważ wydaje mi się, że, że, że to jest najmniejszy problem. Wojciech Szczęsny, Łukasz Skorupski to, to bramkarze, którzy, którzy prezentują wysoki, równy poziom. Jeśli tylko będą zdrowi, to nie trzeba się niczego obawiać.
Panowie, w takim razie, jeżeli mamy te osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent kadry, no to mam chyba złą wiadomość, bo mnie ta kadra, tak szczerze powiedziawszy, podobała się dzisiaj średnio i optymizmem mi nie powiało, panie trenerze.
Na pewno z wyniku jesteśmy niezadowoleni, żeby była jasność. Ten mecz też miał swoje fazy i krótko mówiąc, graliśmy, ja uważam, to jest moje zdanie, wiadomo, z najlepszą drużyną w Europie teraz. I tutaj musimy wiedzieć, jaka była skala trudności. I w tym momencie widać było, że selekcjoner postawił w pierwszej połowie na to, żeby grać głęboko, niskim pressingiem. Będziemy szukać bezpośrednich podań do Roberta Lewandowskiego i było widać, że każda piłka bita w stronę Roberta Lewandowskiego w pierwszej połowie to były piłki, które Robert musiał o nie walczyć, bić się i nie było tych takich czystych, klarownych sytuacji. Więc w drugiej połowie stworzyliśmy sytuację, po której mogliśmy odwrócić losy meczu, bo była to bramka na jeden jeden. Niestety no Arek brakło troszeczkę skuteczności, precyzji w tym, w tym strzale. I to z takimi drużynami tak się gra, że masz jedną, dwie sytuacje w meczu, musisz ją wykorzystać, jak chcesz osiągnąć korzystny wynik. W tym meczu niestety tego zabrakło.